Witam wszystkich na kanale wnioskomat kropka com. Dziś pod lupę bierzemy przelew weryfikacyjny. Zapraszamy do oglądania. Jeśli są z nami osoby, które wnioskowały o pożyczkę online, otwierały zdalnie konto bankowe, czy nawet zakładały lokatę, słyszały zapewne o przelewie weryfikacyjnym. Czy jednak wiecie, po co dokładnie wykonuje się przelew weryfikacyjny i do czego on jest potrzebny instytucji finansowej? Wiele usług proponowanych nam w sektorach bankowych i pozabankowych przenosi się stopniowo do internetu. Zważywszy na sytuację, jaka panuje na świecie, od marca dwa tysiące dwudziestego roku trend ten jeszcze bardziej przyspieszył. W internecie naprawdę możemy załatwić już niemal wszystko. Jeszcze parę lat temu kredyty w banku online były dla nas niewyobrażalne, a dziś są one codziennością. A jak to wygląda od strony formalnej? Potwierdzenie przez klienta tożsamości ma swoją podstawę prawną. Zgodnie z artykułem trzydziestym siódmym ustawy z dnia pierwszego marca dwa tysiące osiemnastego roku o przeciwdziałaniu praniu pieniędzy oraz finansowaniu terroryzmu, instytucje finansowe muszą zweryfikować tożsamość swoich klientów poprzez potwierdzenie podanych danych we wniosku. Jednak jak w takiej sytuacji firmy mają zweryfikować, czy jesteśmy osobą, za którą się podajemy? Podczas spotkania w placówce pracownik banku czy doradca finansowy ma możliwość potwierdzenia naszej tożsamości, sprawdzając nasz dowód osobisty. Podczas gdy w wirtualnej rzeczywistości nie ma już takiej możliwości. Dlatego instytucje finansowe jako weryfikację tożsamości ustaliły przelew. I tak oto w łatwy sposób mogą sprawdzić, czy my to faktycznie my. Przelew musi zostać wykonany z naszego konta, bo oczywiście tylko wtedy będzie możliwe potwierdzenie naszej tożsamości. Instytucje akceptujące przelewy weryfikacyjne wykorzystują więc w pewien sposób weryfikację, która została wykonana przy zakładaniu rachunku. Przelew weryfikacyjny potwierdza naszą tożsamość w sposób prosty i skuteczny. Dziś już wiemy, że nie jest to fanaberia firm pożyczkowych, które chcą utrudnić nam pożyczanie pieniędzy online, ale realnie ma to pomóc zapobiec wyłudzeniom pożyczki i pozwala zwiększyć bezpieczeństwo transakcji. Dodatkowo również mamy gwarancję, że instytucja udzielająca nam finansowania nie wyśle środków na błędnie podane konto.
Jak więc działa taki przelew? Przelew weryfikacyjny można wykonać przez specjalny link udostępniony nam przez instytucję finansową. Jednak jeśli nie jesteśmy do tego sposobu przekonani, możemy taki przelew wykonać sami z poziomu naszej bankowości internetowej. Pamiętajmy jednak, że taki przelew na pewno będzie księgował się na koncie nieco dłużej, więc tym samym wydłuży się cały proces uruchomienia pożyczki właśnie o czas księgowania tego przelewu. Oczywiście musimy tutaj ostrzec. Bądźcie czujni i ostrożni. Każdorazowo weryfikujcie firmę, w jakiej wnioskujecie o pożyczkę. Nie klikajcie w jakiekolwiek linki. Oszuści są coraz bardziej kreatywni, jeśli chodzi o wyłudzenia, dlatego ostrożności nigdy za wiele. Lepiej dwa razy sprawdzić, niż raz kliknąć za dużo. Wracając do przelewu. Gdy już będziesz mieć pewność co do uczciwości firmy, możesz bezpiecznie kontynuować proces. Portal wnioskomat kropka com również w swojej ofercie posiada pożyczki, w których taki przelew jest wymagany. Pamiętaj, pożyczkodawca potrzebuje Twoich danych tylko w celu weryfikacji. Nie będzie ich używał w żaden inny sposób ani przekazywał dalej. Kwota takiego przelewu jest zazwyczaj symboliczna. Wynosi ona jeden grosz lub jeden złoty. Bardzo często firmy oddają nam przelaną kwotę, mimo że jest ona naprawdę niewielka. W tym celu albo wykonują przelew zwrotny, albo po prostu pomniejszają nam pierwszą ratę o kwotę, jaką przelaliśmy. Warto również tutaj dodać, że przelew weryfikacyjny dotyczy zazwyczaj nowych klientów. Klienci znani instytucji finansowej bardzo często są zwolnieni z tej procedury, chociaż nie należy traktować tego jako regułę. Czy można zrezygnować z przelewu weryfikacyjnego? Tak, ale musimy liczyć się z tym, że wymagany będzie od nas inny sposób potwierdzenia tożsamości. Może to być na przykład rozmowa telefoniczna, wizyta kuriera lub przedstawiciela firmy pożyczkowej. Wszystkie wymienione wcześniej okoliczności wpłyną na czas uzyskania pożyczki, a przelew weryfikacyjny z kolei znacznie przyspieszy uzyskanie środków. Jak widać, przelew weryfikacyjny to odpowiedź firm na konkretną ustawę, która wymaga potwierdzenia tożsamości klienta i służy przede wszystkim naszemu bezpieczeństwu. Nie dosyć, że eliminuje możliwość podszywania się nieuprawnionych osób, to jeszcze dodatkowo wyklucza pomyłkę w numerze konta do wypłaty środków.
A czy Wy pierwszy przelew weryfikacyjny macie już za sobą? Czy jeszcze nigdy nie spotkaliście się z taką formą weryfikacji? Odpowiadajcie w komentarzach. Jesteśmy bardzo ciekawi. To wszystko na dzisiaj. Dziękujemy za uwagę. Subskrybujcie i lajkujcie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.